Witajcie, mamy tutaj kolejny samochód na, z usterką układu klimatyzacji. Golf siedem z przebiegiem sześćdziesiąt trzy tysiące. No i na nowo cały proces diagnostyki i ewentualna naprawa. Także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam. Więc tak, mamy błędy odczytane. Nie wiem, tak słabo będzie widać. Jest błąd na zaworze kompresora N dwieście osiemdziesiąt. Otwarty obwód. Także sobie pójdziemy, <clears throat> podniesiemy maskę, zobaczymy, jak tam wygląda wtyczka, ewentualnie czy bezpieczniki są całe i zaraz Wam wszystko pokażę, co i jak. Na szczęście jest to Golf z silnikiem benzynowym, także kompresor od klimatyzacji jest łatwo dostępny. No i okazało się tutaj, o, błahostka, wtyczka jest odpięta, podepniemy, prze-, najpierw przeczyścimy, podepniemy, skasujemy błędy i zobaczymy, czy to wszystko działa. Dobra, wtyczka wpięta do kompresora, błędy usunięte, błędów brak, klima włączona i proszę zobaczyć, jak tu chłodzi. Czyli nie zawsze musi być jakiś duży problem. Klient mówi, że był w jakimś innym warsztacie, coś tam robił przy silniku od spodu. Nie wiem, nieważne. Ważne, że wtyczka wpięta, wszystko działa i się obędzie bez większych napraw. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie i piszcie pytania i komentarze.